Jest pewien rodzaj nowotworu, który szczególnie toczy nasze dusze i dusze bardzo wielu ludzi wokoło. Ale to jest taki nowotwór, gdzie najpierw trzeba go zdiagnozować u siebie, żeby móc skutecznie ewentualnie pomóc wyzdrowieć innym. Hipokryzja. Hipokryzja, plaga współczesnej ludzkości. Chyba zawsze ona była plagą ludzkości, ale dzisiaj szczególnie to widać w tych czasach, kiedy ludzie brylują, czy to na ekranach, czy wszędzie się pokazują, a potem tak naprawdę bardzo szybko wychodzi na jaw to, że ciężary czy wymagania, które nakładają na innych, sami ich po prostu nawet palcem nie dotykają. Jezus Chrystus, Bóg, który stał się człowiekiem, największa mądrość, jaka kiedykolwiek pojawiła się, ratunek jedyny dla człowieka, ujmuje to w następujący sposób. Zresztą bardzo często w Nowym Testamencie widzimy, kiedy dotyka tej sprawy, ale ujmuje to w bardzo mocny, prosty i bardzo dotykający sposób, ludzi dotykający, w jednym z momentów w Ewangelii Łukasza zapisanych i też w innych Ewangeliach można to znaleźć. Ja przeczytam fragment z Ewangelii Łukasza od czterdziestego trzeciego wersetu. Biada wam, że lubicie pierwsze miejsca w miejscach publicznych, tutaj jest akurat mowa o synagogach, i pozdrowienia w miejscach publicznych. Biada wam, że jesteście jak groby nieoznaczone, a ludzie, którzy chodzą po nich, nie wiedzą o tym, że to są groby, że jest to martwe, ale nawet nie wiedzą ludzie, że chodzą po czymś martwym. Jezus zaś odrzekł: i wam, prawodawcy, ci, którzy wyznaczacie trendy moralności, biada, bo obciążacie ludzi brzemionami nie do uniesienia, a sami ani jednym palcem swoim nie dotykacie tych brzemion. Czy my często nie zaliczamy się do grona takich ludzi? Narzucamy na innych ciężary, których sami nawet nie dotykamy. W porządku jest, kiedy sami dźwigamy jakiś ciężar i ewentualnie nie tyle narzucamy, co przekonujemy ludzi, żeby oni też ten ciężar unosili. Chociaż i tu trzeba być delikatnym i wyczulonym, bo są ludzie, którzy nie będą w stanie nawet unieść ciężarów, które my jesteśmy w stanie unieść. Ale to jeszcze pół biedy, kiedy my pewne ciężary unosimy i przekonujemy ludzi, wymagamy od nich, żeby oni też je unosili, niesieli, dźwigali ten ciężar.
Ale problem polega na tym, że wielu z nas i wielu ludzi wokół nas, zwłaszcza tych, którzy powinni świecić przykładem, nawet nie dotykają tych ciężarów, a mówią o tym, że tak się powinno robić, że taki przykład mamy dawać, że tak powinniśmy żyć, funkcjonować, zwłaszcza najbliżsi. Zwłaszcza kiedy my jesteśmy tymi najbliższymi, to, to jest problem. Dotyczy to mężów, żon, ojców, wujków, dziadków, pracodawców, szefów, współpracowników, sąsiadów. Dotyczy to wszystkich nas. I dzisiaj Bóg chce uwolnić, tak wierzę, że chce uwolnić nas albo pomóc nam wejść na drogę do wolności życia bez hipokryzji. Życie bez hipokryzji to cudowne życie. To życie autentyczne, to życie, które przyciąga jak magnetyzm innych ludzi. To życie piękne, to życie zachęcające, to życie czyste, to życie prawe. Życie bez hipokryzji, bez pułapki hipokryzji. Hipokryzja jest pułapką. Pułapką, którą zastawiamy, nawet nie wiedząc o tym, sami na siebie. Bo tak naprawdę człowiek w środku jest martwy, a pokazuje niby życie na zewnątrz. Hipokryzja to starogreckie wyrażenie, które mówiło o tym, że ktoś jest doskonałym aktorem, który odtwarza rolę w taki sposób, że inni ledwo co się łapią, że to nie jest oryginał, że to nie jest autentyk. Coś bardzo podrabianego, ale tak naprawdę nie, nie jest to autentyk, nie jest to oryginalne, autentyczne. Dzisiaj to wyrażenie przetransformowało się w tą stronę, że ludzie wymagają czegoś od innych, pokazują coś innym, głoszą coś innym, a sami nawet nie zbliżają się do tego w swoim życiu osobistym, w swoim życiu zawodowym. I kiedy jesteśmy wolni od hipokryzji, to, to widać, słychać i czuć bardzo szybko. Najpierw widzą, słyszą i czują to najbliżsi, przyjaciele, sąsiedzi. I Chrystus tak naprawdę nie znieważa ludzi, tylko ludzie mają problem, żeby to przyjąć. Żyjemy w takich czasach, że kiedy człowiek słyszy coś, co go dotyka i konfrontuje z jego życiem, to broni się w ten sposób, że mówi: znieważasz mnie, osądzasz mnie, oceniasz mnie, dlatego że nie chce przyjąć uczciwej krytyki. Krytyki, która ma pomóc mu. Nie krytyki wypowiadanej w tonie zniewagi i pogardy, rzeczywiście. Dlatego, że Jezus nigdy w tym tonie tego nie robił. Jezus zawsze wypowiadał, konfrontował ludzi w miłości. W miłości dla ich dobra, niosąc im wolność i zwycięstwo.
Nad hipokryzją. Życzę Tobie i sobie życia bez hipokryzji. Życzę Tobie i sobie, aby ten wyjątkowy shot z ducha naprawdę Tobie zasmakował i żebyś pił go każdego dnia. Wiedząc o tym, że może nie będzie dobrze doprawiony, może będzie trochę gorzki, <laughs> ale jest uzdrawiający. Jest jak uzdrowienie, jak, jak zdrowie prawdziwe, które ten nowotwór ulecza. Coś, co wydaje się niemożliwe, a jednak ten shot ulecza, może pomóc uleczyć Tobie nowotwór hipokryzji. Życia bez hipokryzji Tobie i sobie z całego serca naprawdę życzę.
Wyznaję dziś, że Panie Ty jesteś zbawieniem mym. Tysiące lat, zawsze ten sam, wieczny, niezmienny Ty. To cały grzech, Twoja śmierć i zmartwychwstanie.